Szanowni Państwo, poprosiliśmy dzisiaj tutaj Państwa do ratusza w związku z zwołaną w zeszłym tygodniu konferencją, bodajże dwudziestego kwietnia, Razem dla Szczecinka zwołało konferencję i przedstawiało alternatywne środki pozyskania pieniędzy dla miasta, prowadzenia działalności gospodarczej przez miasto. Na tej konferencji padło wiele tez, które nie mają pokrycia w rzeczywistości. Postawiono wiele nieprawdziwych, użyto wielu nieprawdziwych argumentów do tego, żeby przekonać opinię publiczną, jakoby w Szczecinku można było, jako miasto tutaj nie korzysta z wszystkich dostępnych pomocowych środków. Ja, żeby konkretami operować, będę się posługiwał e, pań, e, prezentacją i pozwolę sobie teraz wstanę i prosiłbym bardzo tutaj o e, zapoznanie się z faktami. E, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o rzeczywiste możliwości budowy farmy fotowoltaicznej. Tutaj mamy slajd, on jest troszeczkę niewyraźny, natomiast przepisane zostały na dole główne założenia, czyli działanie dwa dziewięć, zastępowanie konwencjonalnych źródeł energii źródłami odnawialnymi. Podczas tej konferencji także padło, e, padły takie sformułowania, że e, zgodnie z Regionalnym Programem Operacyjnym e, dofinansowanie wynosi osiemdziesiąt pięć procent środków kwalifikowanych. Beneficjentem jest jednostka samorządu terytorialnego. To jest wszystko prawda, natomiast jak zwykle szkopuł tkwi, yy, znaczy wszystko, wszystko rozbija się o szczegóły. Już pomijam, yy, ta konferencja jakby miała dwa gatunki yy, błędów. Jedne stosunkowo nieduże, tak jak na przykład pomy-, po-, pomyłka w tym, że, że użyto złego yy, priorytetu działania, oczywiście nie dwa dziewięć na dwa dziesięć. Natomiast przejdźmy może do tych merytorycznych błędów, które świadczą o tym, czy można taką farmę fotowoltaiczną wybudować w Szczecinku i czy miasto może realizować taką, taką inwestycję, jaką jest farma fotowoltaiczna. Dofinansowanie oczywiście tak, wynosi osiemdziesiąt pięć środków kwalifikowanych, jeżeli nie zachodzi pomoc publiczna. To jest pierwszy warunek. Drugie, beneficjentem jest jednostka samorządu terytorialnego, jeżeli ona może być beneficjentem tego programu, jeżeli ona realizuje to tylko i wyłącznie na własne potrzeby. Dalej poproszę. Jeżeli chodzi o przykład, którym się tam posłużono. Moc farmy fotowoltaicznej dziesięć megawatów, dofinansowanie osiemdziesiąt pięć procent, koszty inwestycji sześć milionów złotych. To chodzi o koszty, które miasto miałoby wyłożyć zamiast przykładowej przebudowy placu. Pro, y, okres zwrotu trzy i pół roku, koszt inwestycji łącznie czterdzieści milionów, szacowana produkcja energii y, dziesięć tysięcy megawattogodzin. Roczny szacowany zysk ze sprzedaży milion sześćset osiemdziesiąt tysięcy, żywotność dwadzieścia lat. Takie były założenia programu R D S-u.
Czy to jest możliwe do realizacji? Moc farmy, form, farmy fotowoltaicznej dziesięć megawatów. Proszę Państwa, R P O województwa zachodniopomorskiego mówi, że dla energii odnawialnej dwa megawaty. Więcej w programie nie ma. Czy to jest prawda? To jest manipulacja. Dalej. Czy możliwe jest dofinansowanie osiemdziesiąt pięć procent dla J S T, dla jednostki samorządowej? Według R P O, programu, który jest ogłoszony, którego, do którego trwa nabór, maksymalny poziom dofinansowania wynosi czterdzieści pięć do, do sześćdziesięciu procent, w zależności od środków kwalifikowanych. Dla we, posługi, posłużyliśmy się tutaj wyliczeniami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, czyli prowadzącego i rozliczającego ten program. Dofinansowanie czterdzieści sześć do dwudziestu pięciu procent, nie jak mówili osiemdziesiąt pięć procent. Żeby można było zrealizować taką inwestycję, czy dwumegawatową, czy dziesięciomegawatową, miasto nie może prowadzić działalności gospodarczej, musi powołać spółkę celową. Wówczas występuje w tym programie jako przedsiębiorstwo energetyczne. Tutaj macie Państwo podstawę do tego, czy to jest podstawę prawną, na którą my się powołujemy. Czy to jest prawda? Oczywiście manipulacja. Dalej proszę. Tutaj posługi-, tutaj przedstawiamy enumeratywnie wyliczone, wyliczone podmioty, które, do których jest to dedykowane. Oczywiście tutaj jest jednostka samorządu terytorialnego, ale tylko wtedy będzie obowiązywało osiemdziesiąt pięć procent, jeżeli te jednostki będą wykonywały to na użytek własny. Wszędzie tam, gdzie zachodzi pomoc publiczna, to jest dyskwalifikowane. Takiej pomocy nie ma. E, teraz bardzo ciekawa rzecz. Roczny szacowany zysk ze sprzedaży. Milion sześćset osiemdziesiąt tysięcy. No, nic innego tylko zrobić. Mówili trzy i pół roku zwrotu. Proszę Państwa, my policzy-, tutaj w związku z tym, że ta dziesięciomegawatowa jest nierealną instalacją, wyliczamy dla dwumegawatowej, teoretycznie możemy takie coś zrobić, zawiązując spółkę celową. Roczny przychód, bo mylą, bo sprzedaje się energię po siedemnaście groszy, szesnaście groszy, wyliczając to przez ten roczny, roczną produkcję kilowatogodzin, dochodzimy do, do, do właśnie takiego, do takiej kwoty milion sześćset osiemdziesiąt tysięcy. Ale tak naprawdę to jest tylko przychód, to jest to, co my sprzedaliśmy. Natomiast wiadomo, że żeby funkcjonowała taka spółka, musimy mieć koszty funkcjonowania spółki. My szacujemy niziutko, na poziomie stu dwudziestu tysięcy rocznie. Do tego należy od tego, od przychodu i od kosztów odliczyć podatek, bo jesteśmy przecież przedsiębiorcą. Wychodzi, że roczny szacowany zysk, w tym momencie mówimy o zysku, wynosi sto siedemdziesiąt pięć złotych. Ale sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale jeszcze przecież mamy podatki od budowli w wysokości dwóch procent od wartości inwestycji. Naliczmy taki podatek, to jest sto sześćdziesiąt tysięcy, bo mówimy o instalacji, która będzie kosztowała osiem milionów. I wówczas zostaje nam, że roczny zysk to jest na poziomie piętnastu tysięcy. To jest dla dwumegawatowej. W dalszej części prezentacji przy, pod, przy, też wyliczymy i pokażemy dla dziesięciomegawatowej, tej, której i tak nie można y, zrealizować. Co pominięto w kalkulacji y, R D S-u? Tak jak powiedziałem, koszty funkcjonowania samej spółki, utrzymanie terenu sześciu hektarów, bo każ-, każdy megawat, żeby zainstalować się w jakiejś przestrzeni, potrzebuje teren. My dla jednego megawata powinniśmy zabezpieczyć teren trzech hektarów. Mamy koszty osobowe, koszty koszenia, odśnieżania, wymiany elementów takich jak przetwornice, panele, układ monitorujący. Musimy pamiętać, że ten przychód, o którym oni mówią, odnosi się do wirtualnej firmy. Firmy fotowoltaiczne są, nie są bezobsługowe. Te, to są firmy, które potrzebują dozoru, monitoringu przez osoby, ale także prac fizycznych. Nie można po prostu pomijać takich rzeczy. Tutaj jest clue całego, całej konferencji i wszystkich założeń. W pierwszym lewym górnym rogu. Tak jak Państwo tu widzicie, tak założenia. To, co na pierwszych slajdach było. dziesięć megawatów, osiemdziesiąt pięć procent, sześć milionów, milion, prawie siedemset tysięcy zysku ze sprzedaży, trzy i pół roku okres zwrotu, wartość inwestycji czterdzieści milionów, szacowany rok, produkcja to jest dziesięć tysięcy megawattogodzin, żywotność dwadzieścia lat. To, co możemy zrobić po przeliczeniach, zgodnie z założeniami R P O, do których odnosimy się i które winniśmy przestrzegać po to, żeby rozliczyć ten projekt. Budujemy farmę fotowoltaiczną dwumegawatową. Dofinansowanie czterdzieści sześć dwadzieścia pięć procent. Tak jak powiedziałem, posługujemy się kalkulatorem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Koszt, jeżeli zastosujemy ten przelicznik, miasto winno wyłożyć środki na funkcjonowanie takiej farmy trzy przecinek siedem miliona. Roczny szacunkowy zysk ze sprzedaży sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. Okres zwrotu dwadzieścia jeden lat. Koszt inwestycji osiem milionów. To wszystko mniej więcej szacunkowo zostało ujęte. Teraz tak, załóżmy, że przeliczymy teraz i pokażemy, czy wyliczenia R D S-u na podstawie farmy fotowoltaicznej dziesięciomegowej są prawdziwe. Moc dziesięć megawatów, finansowanie czterdzieści sześć dwadzieścia pięć, koszty miasta przy tym, przy takim, korzystając z kalkulatora, winny wynosić osiemnaście i pół miliona. Przychód, z przychodem się zgadzamy, bo ta farma w takiej, o takiej wydajności wygeneruje tyle kilowatogodzin, które jesteśmy w stanie odprowadzić przy założeniu, że ktoś to weźmie. Ale tyle będziemy mieli przychodu. Szacunkowy koszt utrzymania terenu. Mówimy O trzydziestu hektarach. Czyli mówimy o trzydziestu boiskach piłkarskich. Szacowany koszt utrzymania takich jednego boiska u nas na Osirze to jest około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Farmy fotowoltaicznej trzeba kosić, odśnieżać, czyścić dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia razy trzydzieści boisk to jest sześćset tysięcy. Podatek od nieruchomości dwa procent, bardzo prosty rachunek. Mówimy o czterdziestu milionach, dwa procent to jest osiemset tysięcy. Roczny szacowany zysk ze sprzedaży dwieście osiemdziesiąt tysięcy dla tej, dla tej farmy przy takim dofinansowaniu. Prosty okres zwrotu sześćdziesiąt sześć lat. No, przy żywotności dwadzieścia lat widzicie, że to się nie trzyma całości. Tak jak mówiłem, dane do, do, do tych wszystkich kalkulacji, czyli czterdzieści milionów inwestycja i dziesięć milionów, dziesięć tysięcy megawattogodzin produkcji. To wszystko, jak każdy weźmie kalkulator, to nie jest zbyt trudne, żeby to wyliczyć. W tej całej kalkulacji R D S nic się nie mówi o ziemi, o trzydziestu hektarach, które winny być przygotowane do wyprodukowania dziesięciu megawatów. dziesięć megawatów, jeden megawat, trzy hektary, trzydzieści hektarów, tak? Nie ma, dzisiaj w Szczecinku mamy ziemię, ale na pewno nie trzydzieści hektarów i nie w jednym kawałku, żeby takie coś zrealizować. Czy następna sprawa, która jest bardzo e, enigmatyczna i trudna na dzień dzisiaj do ustalenia, możliwości odbioru takiej mocy. Trzeba rozeznać możliwości G P Z-u, zakładu energetycznego i wiedzieć, czy to w ogóle ktoś odbierze. Czy tereny, które są przeznaczone w planie zagospodarowania przestrzennego, na których można wykonać fotowoltaikę, mo-, są skomunikowane z, G-, z G P Z-ami, tak? Do których, które najprawdopodobniej, żeby przyjąć taką ilość mocy, należało będzie przebudować. Jakie będą koszty przebudowy G P Z-ów? Tak? To o tym wszystkim nie mów-, nie mówimy. Podatek od budowli, jeżeli, tak jak policz-, mówiliśmy, oni tego nie uwzględniają, tych skromnych osiemset tysięcy złotych. Nie utrzym-, także pomijają koszty utrzymania terenu. Dla tej kalkulacji nie wliczyliśmy amortyzacji. Powinniśmy też naliczyć dla tych amortyzację wyliczyć, czyli tak, dwadzieścia lat żywotności podzielić przez, e, znaczy wartość inwestycji przez dwadzieścia lat żywotności i, i wiemy, ile rocznie powinniśmy, jaki kwo-, jaką kwotę powinniśmy wprowadzić do amortyzacji. Proszę Państwa, to się naprawdę wszystko nie domyka. Naprawdę. To wydaje mi się, że, y, widać po tej analizie krótkiej, że jest to naprawdę, y, manipulacja, która ma na celu, nie wiem, e, zamydlenie mieszkańcom, e, oczu. Natomiast jedna rzecz jest pewna, że Ten program, który został i powstał, w, jest zawarty w Regionalnym Programie Operacyjnym, on jest dedykowany dla samorządów, dla przedsiębiorców, dla wszystkich tych, którzy chcą produkować energię na własne potrzeby. To jest enumeratywnie, te podmioty są wymienione. To nie jest program, na którym można zarabiać pieniądze, który jest stworzony do zarobkowania. Mówi się wręcz o tym, że e, właśnie te obostrzenia, ta kalkulacja jest tak stworzona, że w momencie, kiedy miasto chciałoby, e, załóżmy, założyć panele fotowoltaiczne na dachu i na własną potrzebę byśmy chcieli tutaj mieć prąd, to my wówczas otrzymamy te osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania. My zresztą jako miasto wykonaliśmy wprawdzie z innego programu trzy mikroinstalacje fotowoltaiczne, gimnazjum numer jeden, szkoła podstawowa numer sześć, gimnazjum numer dwa. Takie trzy mikroinstalacje do czterdziestu kilowatów wykonaliśmy. Także ja może usiądę i będziemy mogli odpowiadać na Państwa pytania.
Jeżeli to są pomysły, że tak powiem, R D S-u na, na, na tutaj poprawienie sytuacji gospodarczej miasta, no to gratuluję, tak? Nie daj Boże, naprawdę, żeby, żeby tacy ludzie mieli decydować o, o, o przyszłości Szczecinka.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.